To są niemieckie czołgi z II wojny światowej, Panzer IV i działo szturmowe Sztuk 3.
Trudno coś takiego zbudować?
No troszkę czasu schodzi. Kwestia jeszcze przeskalowania, prawda, bo to powiedzmy skala jest 1 do 30.
To jest wierne odwzorowanie?
Na tyle, na ile klocki pozwalają.
Pan chyba jest miłośnikiem komunikacji, jak widzę.
Raczej komunikacji z klocków. Dwa autobusy, jeden trolejbus. Trolejbus oczywiście barwa Gdyni, to jest właśnie model, który uważam, że jest jednym z lepszych, który zrobiłem.
Trudno zrobić taki model, bo to nie są gotowe zestawy.
Nie, absolutnie, to nie są gotowe zestawy, to są zestawy, które się składa miesiącami, kupuję klocki na sztuki, wiele razy przebudowuję, żeby właśnie efekt końcowy był taki w miarę zadowalający.
Większość jest stacjonarna, a tutaj widzę koparką nawet można co zrobić?
Można sterować w pełni funkcjonalny model. Oddaje wszystkie funkcje rzeczywistej maszyny.
Ile czasu panu zajęło skonstruowanie takiego urządzenia?
Pół roku. Po pracy w czasie wolnym siadałem wieczorami i budowałem ten model.
Teraz można fasolę przesypywać.
Fasola jest dosyć słynna, bo już czwarty rok z rzędu jeździ po różnych wystawach ze mną i taki element rozpoznawalny.